Chcesz schudnąć bez diety i bez liczenia kalorii? Oto 5 prostych zasad, jak to zrobić. Po pierwsze, odstaw słodkie napoje. Kola, soki czy energetyki to setki pustych kalorii, których nawet nie zauważysz. Zmieniając je na wodę albo wersję zero, możesz obciąć od 400 do 500 kilokalorii dziennie. Po drugie, dostarczaj białko w każdym posiłku. Takie produkty jak jajka, twaróg, chude mięso albo skyr mogą sprawić, że będziesz syty na dłużej. Białko to taki makroskładnik, który najbardziej hamuje apetyt, co w naturalny sposób ograniczy Twoje podjadanie. Po trzecie, wybieraj produkty o najwyższym indeksie sytości. Takie produkty jak gotowane ziemniaki, jabłka czy owsianka dadzą Ci uczucie pełności na dłużej. Dzięki czemu nie będziesz musiał sięgać po przekąski zaraz po posiłku. Po czwarte, pij więcej wody, minimum 2, a najlepiej 3 litry wody dziennie. Wypicie jednej szklanki wody przed posiłkiem to prosty trik, który sprawi, że zjesz mniej podczas posiłku. Po piąte, nie podjadaj między posiłkami. A gdy dopadnie Cię ochota, zamiast ciastka sięgnij po kawę. Kofeina nie tylko zmniejszy Twój apetyt, ale może też lekko podkręcić metabolizm. Jeśli chcesz więcej takich prostych tipów, zostaw follow, żeby nie przegapić kolejnych.